Tworzenie produktu z wariantami. Odszukujemy produkt, dla którego chcemy utworzyć warianty. Edytujemy ten produkt. Przechodzimy do sekcji dane produktu i z produktu prostego wybieramy produkt z wariantami. Zapamiętujemy sobie cenę tego produktu, jeśli cena ma być taka sama na wszystkich wariantach. Przechodzimy na produkt z wariantami, następnie zakładka atrybuty i w atrybucie rozmiar i kolor zaznaczamy, aby były te atrybuty dostępne dla wariantów. Zapisujemy atrybuty, następnie wchodzimy w zakładkę warianty i wybieramy utwórz warianty ze wszystkich atrybutów. Potwierdzamy. Komunikat systemowy mówi, że system utworzył nam cztery warianty na tym produkcie. Wchodzimy teraz w edycję każdego z tych wariantów. Wpisujemy jego cenę. Wybieramy sobie obrazek dla tego wariantu i przechodzimy do kolejnego. Również wybieramy sobie wariant. Oczywiście zdjęcia ustawiamy adekwatne do danego wariantu. Ja tylko w celach pokazowych ustawię przykładowe zdjęcie. Podajemy cenę. I ostatni. Wybieramy zdjęcie. Ustalamy jego cenę. Zapisujemy zmiany w wariantach. Zapisujemy następnie nasz produkt. A następnie możemy sprawdzić na stronie produktu, czy taki produkt ma rozmiary. Oczywiście mamy nasze kolory i mamy nasze rozmiary. I teraz możemy taki produkt kupić. Na tym produkcie nie ma zdjęcia. A żeby było tutaj zdjęcie, to musimy tutaj ustawić obrazek produktu. I teraz możemy jeszcze raz to zaktualizować.
I sprawdzamy sobie produkt. I produkt ma dwa warianty i rozmiary. I teraz sprawdzę w magazynie, czy są takie rozmiary <clears throat> dla takich wariantów. To wszystko. Dziękuję.